Raz, dwa, raz. Cześć, witajcie w dwa tysiące dwudziestym roku. E, witajcie też po długiej przerwie, bo od, e, dwóch, prawie trzech miesięcy w zasadzie nie publikowałem żadnego odcinka na moim kanale. Nie poddaję się, słuchajcie, wracam z vlogiem, będę starał się kręcić więcej. Tak się składa, że początek dwa tysiące dwudziestego roku to też jakby taka pierwsza rocznica funkcjonowania vloga Dokumentalista, więc pozwolę sobie podsumować ten rok, który jest za nami. Powstało trzydzieści odcinków. Oj, działo się bardzo dużo. Bardzo Wam dziękuję, e, że oglądacie. Jest coraz więcej subskrypcji, coraz więcej wyświetleń. Bardzo się z tego cieszę. dwa tysiące dziewiętnasty, tak jak mówiłem wcześniej, był tak naprawdę naszpikowany różnymi świetnymi tematami zawodowymi, które mnie spotkały, ale okazuje się, że dwa tysiące dwudziesty rok może być jeszcze lepszy, bo prawdopodobnie wrócę do Stanów Zjednoczonych i to mam jeden z czterech powodów, żeby tam wrócić, więc szansa jest bardzo duża. Kręcę też teraz bardzo ciekawy film i to zaczynam w zasadzie za, za kilka dni, dokument o wypadkach w pracy, o uszkodzeniach ciała w związku właśnie z wypadkami w pracy. O tym będę Was informował też na moim kanale. Oprócz tego szykuję mój autorski projekt, który chciałbym, żeby miał też zasięg międzynarodowy, więc w związku z tym bardzo mocno uczę się teraz języka angielskiego i uważam, że to jest w moim przypadku największa blokada, która w tej chwili mnie powstrzymuje przed tym, żeby, y, moje filmy oglądało, y, więcej osób i osoby także, y, spoza Polski. Przełom ubiegłego roku to pierwszy odcinek vloga nakręcony wraz z Jankiem Ratajskim, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam i który w zasadzie pomagał mi przez cały ten rok kręcić vloga. Początek roku to zdjęcia do filmu o księdzu Arturze Kaproniu, o księdzu kulturyście. Film niestety nie powstał, został wstrzymany. Później Wedding Night dwa tysiące dziewiętnaście, czyli impreza charytatywna w klimacie ślubnym, organizowana przez Krzyśka Krzemińskiego. Po drodze dużo innych zleceń, między innymi początek realizacji filmu Bez znieczulenia. No i wiosna to już w ogóle super sytuacja, bo najpierw byłem w domu u Rafała Bojara, jednego z najlepszych fotografów ślubnych świata, który zaprosił mnie do siebie i z którym pogadałem sobie o fotografowaniu, o reportażu, o emocjach. I zobaczyłem przy okazji, jak mieszka, jaki ma fajny klimat stworzony w centrum Warszawy. Oprócz tego, no chyba najważniejsza rzecz dla mnie, mianowicie początek zdjęć do filmu Seria Nieprawdopodobnych Zdarzeń, zapoznanie się z zespołem happysad, z ludźmi, którzy pracują przy organizacji koncertów i z samymi muzykami oczywiście. Zobaczyłem, jak taki zespół funkcjonuje i jak wygląda ich życie na co dzień.
I tak naprawdę to też dało mi wiele do myślenia, jeśli chodzi o moją pracę filmową w przyszłości. Jeśli dane mi będzie osiągnąć taki sukces, jak oni osiągnęli w muzyce, no to wiem, że to też nie jest łatwe życie, pomimo tego, że jest to spełnienie marzeń. I w zasadzie te dwa projekty, czyli film Bez znieczulenia o motocyklistach i film Seria Nieprawdopodobnych Zdarzeń o zespole happysad, wypełniły mi całą wiosnę. No i dotrwałem do e, momentu kulminacyjnego, który miał miejsce w kwietniu, czyli wylotu do U S A. Była to niesamowita sprawa, jeszcze raz chciałbym to podkreślić.
B L U underscore six I L L Z. That's how you find my music, man.
To był w ogóle taki rok podróżowania, bo oprócz Węgier i była jeszcze Francja, Lazurowe Wybrzeże. Zresztą odcinek z Francji jest w archiwum i, i czeka na zielone światło od producenta filmu Bez znieczulenia, żebym mógł się z Wami podzielić tym wyjazdem do Francji, więc on jeszcze się pojawi. Natomiast, tak jak mówiłem, oprócz Francji były Węgry, Niemcy, Czechy, U S A oczywiście, więc bardzo dużo fajnych miejsc. Później przeżyłem klaustrofobię w nazistowskiej sztolni i to był najchętniej oglądany odcinek do tej pory, bo miał ponad trzy tysiące wyświetleń. No i to też dało mi do myślenia, jeśli chodzi o budowanie jakiejś historii w odcinkach, więc też będę starał się budować ciekawsze odcinki i bardziej przemyślane. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to też mój rekord zasięgów, jeśli chodzi o produkcje, które wykonałem. Miałem przyjemność nakręcić teledysk dla Kaśki Sochackiej do utworu Wiśnia, który stał się hitem i jest w tej chwili na szóstym miejscu radiowej trójki. Reżyserem była Agata Trafalska, która zatrudniała mnie do tej produkcji jako operator. Miałem wykonać jedno stałe ujęcie z kabiny pociągu na trasie relacji Wałbrzych-Kłodzko, która uznawana jest za jedną z najpiękniejszych tras kolejowych. Nie było to łatwe zadanie, bo warunki nakręcenia tego i miejsce w kabinie było <laughs> bardzo ograniczone, ale ostatecznie powstał teledysk, który w tej chwili ma już ponad pół miliona wyświetleń. Oprócz tego z ujęć do filmu dokumentalnego happysad powstał teledysk do utworu Jak dawniej, który też dla zespołu zmontowałem i który też ma już kilkaset tysięcy wyświetleń, więc no, wspaniała sprawa. Korzystając z okazji, bardzo dziękuję wszystkim przyjaciołom, całej rodzinie oraz wszystkim współpracownikom, z którymi współpracowałem w dwa tysiące dziewiętnastym i którzy byli dla mnie też inspiracją i wsparciem. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za ten rok. Mam nadzieję, że w aktualnym roku będziemy wspólnie razem pracować jeszcze fajniej i przy jeszcze większej ilości projektów. A Was zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, bo według statystyk, do których zajrzałem po raz pierwszy od roku, okazuje się, że dziewięćdziesiąt procent widzów tych filmów, które dla Was publikuję, to są osoby bez subskrypcji. Także jeśli oglądacie ten film i dotrwaliście w ogóle do tego momentu, to będę Wam bardzo wdzięczny za kliknięcie przycisku subskrybuj. Wszystkiego dobrego i do zobaczyska.